Dzień. Robiliśmy instrumenty, robiliśmy cymbałki, powiedzmy instrument przypominający harfę, szlifowaliśmy rury do niej, malowaliśmy je, naciągaliśmy sznurki, różne metalowe rurki tworzyliśmy.
W ramach projektu Kompozyt Sztuka w dobrym towarzystwie, który realizowany jest przez Gminny Ośrodek Kultury w Gostycynie, a finansowany ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, realizujemy aktualnie warsztaty zatytułowane Tworzenie instrumentów zewnętrznych. Podczas tych warsztatów z różnych niepotrzebnych rzeczy, które można znaleźć na złomie, czy ścinków, które można znaleźć w tartaku, powstały przepiękne, ogromne, wielkie instrumenty zewnętrzne, które będą służyły naszym mieszkańcom przez wiele, wiele lat. A co najważniejsze, będą brały udział, czyli będą grały w koncercie podsumowującym cały projekt, który odbędzie się w październiku tego roku. Plener rzeźbiarski, który jest również jednym z elementów projektu Kompozyt Sztuka w dobrym towarzystwie, aktualnie odbywa się na skwerku przy Gminnym Ośrodku Kultury w Gostycynie. Naszym mistrzem jest pan Mirosław Kufel, rzeźbiarz, który przyjechał do nas specjalnie po to, by wyrzeźbić 6 wspaniałych postaci, które będą rozmieszczone na terenie całej gminy Gostycyn i opatrzone kodem QR, który będzie można w późniejszym czasie sczytać i wówczas wysłuchać przepięknych utworów stworzonych właśnie w naszym projekcie. Rzeźby, które powstają podczas naszego projektu, podczas pleneru rzeźbiarskiego, nawiązują tematyką do tekstów, które później będą piosenkami. Teksty są osadzone w epoce Młodej Polski lub współczesności, ale współcześni artyści inspirowali się właśnie epoką Młodej Polski, by tworzyć swoje nowe projekty.
Kochani, w Gminnym Ośrodku Kultury właśnie odbywają się warsztaty rzeźbiarskie. Oczywiście jest to projekt Kompozyt, sztuka w dobrym towarzystwie, bo jak żeby inaczej. I właśnie po gminie, po naszym cudownym Gostycynie roznosi się zapach rzeźbionej topoli. I to właśnie tutaj przybywają mieszkańcy, dzieci, seniorzy. To właśnie wy do nas przychodzicie i jesteśmy niezmiernie szczęśliwi z tego powodu, bo chcecie zobaczyć, jak powstają nowe rzeźby, gdzie będą usytuowane, kim one tak naprawdę będą, bo są to też postacie. Więc bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy.